Tym spotkaniem oczywiście w walce o pierwszą czwórkę tegorocznych rozgrywek bydgoską drużynę przyprowadził trener pan Andrzej Koselski. Z numerem pierwszym niekwestionowany lider bydgoskiej drużyny Tomasz Gollob, który przyjechał prosto z finału drużynowego Pucharu Świata we Wrocławiu. Numer dwa na plastronie będzie miał Przemysław Tajchert. Z numerem trzecim po raz pierwszy w barwach Bractwa Polonii indywidualny mistrz świata Anglik Mark Loram. Na jego występ na pewno liczą kibice w Bydgoszczy. Z numerem czwartym Jason Lyons, z piątką na Państwa ekranach Piotr Protasiewicz, z numerem szóstym Łukasz Stanisławski i rezerwowym będzie Michał Robacki. Drużyna Pilskiej Polonii, która pojedzie w dzisiejszym spotkaniu w składzie z numerem dziewiątym Jacek Gollob, z dziesiątką Tomasz Gapiński, numer jedenaście będzie miał Sławomir Drabik, z numerem dwunastym wpisanego wcześniej do programu Łukasza Nowaka zastąpi Krzysztof Jabłoński. Z numerem trzynastym Australijczyk Craig Boyce, do tego zawodnika jeszcze dziś powrócimy, z czternastką Jarosław Hampel i z numerem piętnastym na plastronie młodzieżowiec Robert Miśkowiak. Zawodnicy udają się już do parkingu, a przed nami start do pierwszego wyścigu. Pojadą w nim w kasku żółtym Tomasz Gollob i w białym Przemysław Tajchert, to para Bractwa Polonii Bydgoszcz, w czerwonym Jacek Gollob i w niebieskim Tomasz Gapiński. Bardzo dobrze wystartowali Pilanie, najlepiej Jacek Gollob, który już na prowadzeniu. Na drugim miejscu Tomasz Gollob, a tam o trzecią pozycję walczyli na wyjściu z pierwszego łuku Przemysław Tajchert i Tomasz Gapiński. Jacek Gollob, starszy z braci Gollobów, na prowadzeniu. Tomasz Gollob jak na razie drugi, ale cały czas blisko, tuż za tylnym kołem motocykla swojego brata. I ciekawe, jak potoczy się walka rodzeństwa występującego w barwach dwóch innych przecież zespołów. Co prawda obydwie to Polonie, ale jedna z Bydgoszczy, w której jeździ Tomasz Gollob, a druga z Piły. To Polonia Jacka Golloba. Jacek Gollob, widzą Państwo, powiększa przewagę nad młodszym bratem i wszystko wskazuje na to, że to on zainkasuje trzy punkty na trzeciej i czwartej pozycji. Status quo jak na razie Przemysław Tajchert przed Tomaszem Gapińskim, a więc zanosi się na to, że pierwszy wyścig dzisiejszego spotkania zakończy się podziałem punktów. I tak właśnie się stanie. Jacek Gollob trzy punkty, dwa punkty dla Tomasza Golloba, jeden zdobywa Przemysław Tajchert i bez punktu Tomasz Gapiński. Wyścig drugi, a pojadą w nim Mark Loram w kasku żółtym i w białym, Jason Lyons to para Bractwa Polonii, a Piłę reprezentują Sławomir Drabik w kasku czerwonym i Krzysztof Jabłoński w niebieskim. Wystartowali bardzo dobrze Sławomir Drabik, który już założył się na Marka Lorama. Trzeci jest Jason Lyons, który teraz po zewnętrznej wyprzedza swojego klubowego kolegę i na ostatniej pozycji Krzysztof Jabłoński, a więc niespodziewanie dość słaby, trzeba przyznać szczerze, debiut mistrza świata Anglika Marka Lorama w, w barwach Bractwa Polonii Bydgoszcz. Jedzie na trzeciej pozycji i to ze sporą stratą i do Sławomira Drabika, i do Jasona Lyonsa.
Chyba nieprzygotowany zbyt dobrze sprzęt jak na razie, nieodpowiednie przełożenie dobrane do tego specyficznego przecież toru, jakim jest obiekt w Pile. Na prowadzeniu ciągle Sławomir Drabik, o nim mówiło się, że swego czasu, że ma patent na wygrywanie z Tomaszem Gollobem. Ostatnio zdarza się to dość często i, i wielu zawodnikom w całej Polsce, a w tym wyścigu drugim widzą Państwo, Mark Loram toczy zaciętą walkę z Krzysztofem Jabłońskim. Czy Jabłońskiemu uda się wyprzedzić Anglika? Upadł na tor, ale tu chyba nie było ingerencji Marka Lorama. Taką decyzję też podjął sędzia, więc wyścig kończy się remisem trzy do trzech. Trzy punkty zdobył Sławomir Drabik, dwa Jason Lyons, jeden Mark Loram, a więc po dwóch wyścigach mamy remis sześć do sześciu. Przed nami już wyścig trzeci. Para Bractwa Polonii Bydgoszcz to na Państwa ekranach Piotr Protasiewicz w kasku żółtym i Łukasz Stanisławski w kasku białym, a gospodarze to Craig Boyce w kasku czerwonym i Jarosław Hampel w niebieskim. Craig Boyce i Jarosław Hampel to nie tylko para B G Z U S A Polonii Piła, ale także koledzy z jednej drużyny z torów angielskich, drużyny Ipswich Witches, w której to jeszcze w zeszłym roku występował Tomasz Gollob, a w tym biegu widzą Państwo na prowadzeniu i to wyraźnym Piotr Protasiewicz, drugi jest Jarosław Hampel, trzeci Craig Boyce i na ostatniej pozycji najmłodszy w tej stawce Łukasz Stanisławski. Ale zanosi się na to, że jak na razie będzie to spotkanie remisu. sześć do sześciu po dwóch biegach. Jeżeli taką kolejnością zakończy się bieg trzeci, będziemy nadal mieli remis, tyle że dziewięć do dziewięciu. Piotr Protasiewicz zdecydowanie na prowadzeniu, jemu nikt nie zagrozi. Zdobywa w tym wyścigu na pewno już trzy punkty, bo prowadzi już różnicą prawie czterdziestu metrów, a z tyłu nic się nie dzieje, a więc bieg bez historii. To Piotr Protasiewicz, widzą Państwo, już dość asekuracyjnie w tym ostatnim wirażu podniósł koło, trzy punkty, dwa punkty Jarosław Hampel, jeden dla Craiga Boyce'a i bez punktu Łukasz Stanisławski. Wyścig czwarty, a pojadą w nim od krawężnika w kasku czerwonym Sławomir Drabik, w żółtym Tomasz Gollob, w niebieskim Krzysztof Jabłoński i w białym Przemysław Tajchert. Tym razem najlepiej Sławomir Drabik, to o czym mówiłem, że kiedyś on miał właśnie patent na wygrywanie z Tomaszem Gollobem, tam wyrzuciło za mocno na zewnętrzną Przemysława Tajcherta. Jest ostatni na prowadzeniu ponownie Drabik, drugi jest Tomasz Gollob i trzeci Krzysztof Jabłoński, a Przemysław Tajchert już walczy nie tyle z rywalami, ale z własnym motocyklem i z tym trudnym pilskim torem, dość przyczepnym na dzisiejszym spotkaniu.
Bydgoszczanie przyzwyczajeni do jazdy na swoim twardym torze. Tutaj widać, że w początkowej fazie zawodów nie wszyscy jeszcze oswoili się z warunkami panującymi na torze w Pile. Tomasz Gollob nie daje za wygraną cały czas, tuż, tuż za plecami Sławomira Drabika, ale to jednak ciągle jest bezpieczny dystans dwóch, może e, trzech metrów. A na trzeciej i czwartej pozycji utworzyły się takie dwie pary. Walka o pierwsze miejsce i o trzecie, a tam z tyłu Przemysław Tajchert cały czas walczy z Krzysztofem Jabłońskim. Tajchert na straconej chyba pozycji. Tam jeszcze raz zaatakował, a wygrał Sławomir Drabik, który zdobywa trzy punkty, dwa dla Golloba, jeden dla Krzysztofa Jabłońskiego. Bez punktu Przemysław Tajchert, a więc cztery do dwóch wygrali gospodarze. Wyścig piąty. Jason Lyons, Craig Boyce, Mark Loram i Jarosław Hampel. A więc bardzo dobra obsada tego wyścigu i czy tym razem uda się zrewanżować Loramowi za wpadkę w swoim pierwszym występie? Jak na razie jest na trzeciej pozycji, prowadzi Jarosław Hampel, na drugim miejscu Jason Lyons. Jason Lyons jak na razie dość dobrze radzi sobie w tym spotkaniu. Kibice obawiali się przede wszystkim o postawę Lyonsa właśnie, a nie o Lorama. Jak na razie okazuje się, że to Lyons jest pewniejszym punktem bydgoskiego zespołu. Ale po raz kolejny wyścig układa się remisowo. Przypomnijmy, po czterech biegach gospodarze objęli prowadzenie trzynaście do jedenastu. A jak na razie ten wyścig układa się na remis trzy do trzech. To Jason Lyons i Mark Loram, przed nimi w kasku niebieskim Jarosław Hampel i na ostatniej pozycji Craig Boyce. To też chyba zaskoczenie in minus pilskich działaczy. W pierwszym swoim starcie Boyce zdobył jeden punkt, teraz jedzie na ostatniej pozycji, a więc początek również pozostawia wiele do życzenia w wykonaniu Craiga Boyce'a. Trzy punkty Jarosław Hampel, dwa Jason Lyons, jeden Mark Loram, bez punktu Craig Boyce i nadal Polonia Piła prowadzi z Bractwem Polonią Bydgoszcz szesnaście do czternastu. A w wyścigu szóstym pojadą para Bractwa Polonii to Piotr Protasiewicz i Michał Robacki, który jako rezerwowy zastąpił Łukasza Stanisławskiego. Gospodarze to w niebieskim kasku Tomasz Gapiński i w czerwonym Jacek Gollob. Najlepiej ze startu Jacek Gollob, który teraz objeżdża Piotra Protasiewicza. Na trzeciej pozycji Michał Robacki walczy tam z Tomaszem Gapińskim. Jacek Gollob na prowadzeniu, a więc jak na razie bardzo dobrze starszy z braci Gollobów. W pierwszym swoim występie objechał Tomasza Golloba, a teraz chyba będzie musiał jednak uznać wyższość Piotra Protasiewicza. Tak wyraźnie, no można śmiało powiedzieć, fenomenalny atak po zewnętrznej Protasiewicza, który wyszedł na prowadzenie, a Jacek Gollob jakby stanął w miejscu na trzeciej pozycji. Michał Robacki, który coraz bardziej zbliża się do Pilanina i daleko, daleko z tyłu Tomasz Gapiński. Czy Michałowi Robackiemu uda się jeszcze nawiązać walkę z Jackiem Gollobem? Jeszcze nieco ponad jedno okrążenie do końca tego wyścigu i widzą Państwo, defektuje motocykl Jacka Golloba, więc nieoczekiwanie z remisu trzy do trzech zrobiło się pięć do jednego dla gości.
I to chyba pozwoli bydgoszczanom na objęcie prowadzenia, dwupunktowego prowadzenia w tym spotkaniu. Tak jest. Trzy punkty Piotr Protasiewicz, dwa Michał Robacki, jeden punkt Tomasz Gapiński. pięć do jednego dla Bractwa Polonii Bydgoszcz, która obejmuje prowadzenie dziewiętnaście do siedemnastu. Wyścig siódmy od krawężnika ponownie Michał Robacki, Jarosław Hampel, Tomasz Gollob i Craig Boyce. Michał Robacki tym razem występuje za Przemysława Tajcherta, nie najlepszy start Robackiego, bardzo dobrze w kasku niebieskim Jarosław Hampel, a tam po zewnętrznej próbuje Tomasz Gollob. Tomasz Gollob do tej pory dwukrotnie przyjeżdżał na drugiej pozycji, teraz wydaje się, że e, chyba za mocno podjechał pod Jarosława Hampela, musiał e, nieco odpuścić manetkę gazu. Jedzie nadal na drugiej pozycji, ale bardzo dobrze dziś spisujący się Michał Robacki na trzeciej pozycji przed Australijczykiem Craigiem Boyce'em. On zastąpił w drużynowym pucha- w finale drużynowego Pucharu Świata swojego rodaka Jasona Lyonsa, który z kolei dziś całkiem nieźle spisuje się w barwach Bractwa Polonii Bydgoszcz, a więc być może całkiem nieprzemyślane było to posunięcie działaczy z Piły o tym, aby Boyce wystąpił w spotkaniu z Bractwem Polonią Bydgoszcz, bo on i chyba tak samo jak Tomasz Gollob, troszeczkę przemęczeni tym dwudziestopięciobiegowym finałem drużynowego Pucharu Świata, w którym to, przypomnijmy, Australijczycy zajęli pierwsze miejsce, a Polacy byli na pozycji drugiej. Jarosław Hampel zdobywa trzy punkty, dwa dla Tomasza Golloba, jeden Michał Robacki, bez punktu Craig Boyce, ale utrzymuje się dwupunktowe prowadzenie gości. W wyścigu ósmym na starcie stanęli Jacek Gollob w kasku czerwonym i Tomasz Gapiński w niebieskim, a para Bractwa Polonii to Anglik Mark Loram w kasku żółtym i w kasku białym Jason Lyons. Tym razem zdecydowanie lepiej Jason Lyons. Po zewnętrznej objeżdża Jacka Golloba, a przy krawężniku to samo robi Mark Loram i e, nieoczekiwanie to wyjście z pierwszego łuku na swoją korzyść rozegrali zawodnicy Bractwa Polonii Bydgoszcz. Teraz spojrzeli na siebie, ustalili chyba, w jakich pozycjach będą pokonywać dalsze trzy okrążenia. Mark Loram zdecydował się na jazdę przy krawężniku, po zewnętrznej nieco bardziej Jason Lyons. Już ogromna, ogromna przewaga gości. Jacek Gollob na ostatniej pozycji, wyprzedził go nawet Tomasz Gapiński, a więc coś niedobrego dzieje się w tym spotkaniu z Jackiem Gollobem. Po początkowym zwycięstwie w pięknym stylu nad swoim bratem Tomaszem, później defekt i porażka z Piotrem Protasiewiczem i Michałem Robackim. Teraz już Jacek Gollob nie liczy się w stawce zawodników tego ósmego biegu, a prowadzą nadal Jason Lyons i Mark Loram, a więc zanosi się na podwójne zwycięstwo gości i powiększenie prowadzenia w tym spotkaniu. Jeszcze raz spojrzał Jason Lyons na to, gdzie jest Mark Loram. Lyons zdobywa trzy punkty, Loram dwa jeden dla Tomasza Gapińskiego i dopiero teraz przez linię mety przejechał Jacek Gollob. dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden. Takie prowadzenie obejmują goście. Wyścig dziewiąty od krawężnika Łukasz Stanisławski, Jarosław Hampel, Piotr Protasiewicz i Sławomir Drabik. Hampel jako rezerwa taktyczna za Krzysztofa Jabłońskiego i teraz pasjonująca walka na wyjściu z tego pierwszego łuku pomiędzy właśnie Hampelem i atakującym po zewnętrznej Piotrem Protasiewiczem. Teraz Protasiewicz bardzo szeroko, a Hampel próbował skrócić przy krawężniku, ale nic z tego nie wyszło. Na trzeciej pozycji Sławomir Drabik i na ostatnim miejscu Łukasz Stanisławski, który po raz drugi pojawił się na torze, raz zastąpiony przez Michała Robackiego. No i zanosi się na to, że Łukasz Stanisławski po raz drugi nie zdobędzie punktu, a prowadzi już z dużą przewagą Piotr Protasiewicz. Widać wyraźnie, że on jest dziś najlepiej dysponowanym zawodnikiem tego spotkania. Jak do tej pory same zwycięstwa na koncie Piotra Protasiewicza i tym razem chyba będzie podobnie. A to na drugiej i trzeciej pozycji zawodnicy gospodarzy Jarosław Hampel i Sławomir Drabik, daleko z tyłu Łukasz Stanisławski. I podobnie jak w poprzednich swoich biegach Piotr Protasiewicz asekuracyjnie dość już nie miał o co walczyć w tej końcówce. Pokiwał jeszcze grupie kibiców z Bydgoszczy, zdobywa trzy punkty, a więc kolejny remis i trzydzieści do dwudziestu czterech prowadzenie drużyny z Bydgoszczy. Tomasz Gollob na Państwa ekranach w kasku żółtym i w kasku białym Jason Lyons. To para Bractwa Polonii na wyścig dziesiąty. Gospodarzy reprezentować będą Tomasz Gapiński w kasku niebieskim i w czerwonym Sławomir Drabik, zastępujący w ramach rezerwy taktycznej Craiga Boyce'a. Najlepiej ze startu Tomasz Gollob. Widać, że mokry tor przed tym biegiem, równanie toru i wyjechała również polewaczka, aby nieco zrosić tę nawierzchnię, aby nie odsypywała się tak na zewnętrzną, a prowadzi Tomasz Gollob. Teraz przy krawężniku próbował skrócić dystans do lidera Sławomir Drabik, ale na prostej dużo szybszy motocykl Golloba, który widzą Państwo spokojnie już na prowadzeniu, nie musi szarżować. Zanosi się na to, że po raz pierwszy w dzisiejszym spotkaniu Tomasz Gollob zainkasuje trzy punkty. No ale przecież do tego przyzwyczaił kibiców w Bydgoszczy. A i myślę, że w całej Polsce nikogo to już nie dziwi, że Tomasz Gollob jedzie bardzo spokojnie na pierwszej pozycji. Cały czas nic się nie dzieje na torze. Tak jak zawodnicy wyszli z pierwszego łuku, tak jadą przez cztery okrążenia. Przed nami już ostatni wiraż. Tomasz Gollob na prowadzeniu. Teraz jeszcze spróbował zaatakować Sławomir Drabik, ale nic z tego nie będzie. Dla Golloba trzy punkty, dwa dla Sławomira Drabika, jeden zdobywa Tomasz Gapiński i bez punktu w tym biegu Jason Lyons, a więc trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu dla gości, a przed nami wyścig jedenasty. Jarosław Hampel i Sławomir Drabik to para gości, Michał Robacki i Mark Loram to para gości, oczywiście dwie Polonie, a więc Hampel i Drabik to para gospodarzy. Hampel na prowadzeniu, teraz Michał Robacki nieoczekiwanie dość mocno atakowany przez Drabika, tam wyrzuciło Sławomira Drabika, Robacki wykorzystuje tę sytuację. To samo czyni teraz Mark Loram, który z ostatniej pozycji atakuje Sławomira Drabika. Kto będzie szybszy na wyjściu z tego łuku? Nadal równo, ramię w ramię obydwaj zawodnicy. Podobna sytuacja jak z Krzysztofem Jabłońskim. Drabik jednak się nie przewraca i Loram już teraz kontroluje sytuację na trzecim miejscu. A dość nieoczekiwanie na drugiej pozycji Michał Robacki. On do tej pory jeździł, można powiedzieć śmiało, znakomicie. Nikt chyba nie spodziewał się tak dobrego występu Michała Robackiego w spotkaniu wyjazdowym. Na prowadzeniu Jarosław Hampel, co prawda z dużą przewagą nad parą bydgoszczan Robacki-Loram, no ale remis na pewno satysfakcjonuje w tym wyścigu gości z Bydgoszczy. Jarosław Hampel, jemu zapisujemy trzy punkty, zadowolony młody Pilanin, dwa dla Robackiego, jeden zdobywa Mark Loram i bez punktu w tym wyścigu Sławomir Drabik, a więc nieudana rezerwa taktyczna. Przed nami już wyścig dwunasty, a więc ostatni przed biegami nominowanymi. Ponownie Michał Robacki w kasku białym, jego partnerem będzie Piotr Protasiewicz w kasku żółtym, a para gospodarzy to Jabłoński i Jacek Gollob. Bardzo dobrze ze startu Jabłoński, ale teraz fenomenalny manewr przy krawężniku dwójki bydgoszczan, a także e, Krzysztof Jabłoński musi uznać wyższość zawodników w kasku białym i żółtym i już bydgoszczanie prowadzą e, podwójnie w tym biegu. E, teraz na pewno Piotr Protasiewicz będzie asekurował Michała Robackiego. Nie od dziś wiadomo, że ci dwaj zawodnicy, a w zasadzie Piotr Protasiewicz pomaga bardzo Michałowi Robackiemu w rozwoju jego żużlowej kariery. No i na pewno jest zadowolony, że Michałowi Robackiemu tak bardzo udaje się występ na torze w Pile w jedenastej rundzie żużlowej Ekstraligi. Prowadzi Michał Robacki, drugi Piotr Protasiewicz z dużą przewagą już nad Krzysztofem Jabłońskim, a na ostatniej pozycji daleko z tyłu Jacek Gollob. No i na pewno tego spotkania pan Jacek nie zaliczy do udanych. Coś złego stało się, nie wiadomo czy z motocyklami, czy może z nastawieniem psychicznym Jacka Golloba w tym meczu po trzech punktach zdobytych w pierwszym starcie. Teraz zero, a zwyciężają bydgoszczanie pięć do jednego i przed biegami nominowanymi goście prowadzą już dziesięcioma punktami, czterdzieści jeden do trzydziestu jeden. Przed nami pierwszy z biegów nominowanych, para gości to Przemysław Tajchert i Michał Robacki, a para gospodarzy Krzysztof Jabłoński w kasku czerwonym i Craig Boyce w niebieskim. Bardzo dobrze wystartowali bydgoszczanie, już są na prowadzeniu w kasku żółtym Tajchert i w białym Robacki. Już mają przewagę dosyć dużą, na trzeciej pozycji jedzie Craig Boyce w kasku niebieskim, ale tam Po wewnętrznej atakuje Krzysztof Jabłoński. Michał Robacki już ucieka daleko do przodu, a Przemysław Tajchert od czasu do czasu spogląda przez e, ramię na to, gdzie są e, za jego plecami rywale. Zaatakował ostro przed chwilą Krzysztof Jabłoński, no ale wyszedł obronną ręką Przemysław Tajchert i nadal e, na prowadzeniu bydgoszczanie, więc jeżeli takim wynikiem, taką kolejnością zakończyłby się ten bieg, no to już wiadomo będzie, że bydgoszczanie wygrali mecz w Pile, bo byłoby wtedy czterdzieści sześć do trzydziestu dwóch. A więc bardzo dużo zależy od tego wyścigu. Na prowadzeniu Michał Robacki rozpoczął ostatnie okrążenie, drugi Przemysław Tajchert, na trzeciej i czwartej pozycji Krzysztof Jabłoński i Craig Boyce, który zakończy w tej sytuacji spotkanie tylko z dorobkiem jednego punktu. Trzy punkty Michał Robacki, dwa Przemysław Tajchert, jeden Krzysztof Jabłoński bez punktu Craig Boyce, a więc pięć do jednego dla gości. Już wiadomo, że Bractwo Polonia Bydgoszcz to spotkanie wygra, bo prowadzi czterdzieści sześć do trzydziestu dwóch. A w wyścigu czternastym od krawężnika Jacek Gollob, kask czerwony, Mark Loram żółty w kasku niebieskim, Tomasz Gapiński i w białym. Czekamy jeszcze tylko na to, aż ustawi się Australijczyk w barwach Bractwa Polonii Bydgoszcz Jason Lyons. Loram i Lyons kontra Jacek Gollob i Tomasz Gapiński. Wystartowali najlepiej tym razem Mark Loram, który już założył się na Jacka Golloba, a po zewnętrznej e, próbuje tam ataku między dwójką Pilan. Jason Lyons wyprzedził Jacka Golloba, czy teraz przy krawężniku wciśnie się jeszcze pod Tomasza Gapińskiego. Gapiński skontrował e, bliżej do krawężnika i to on teraz e, atakuje pozycję prowadzącego w tym wyścigu Anglika Marka Lorama. Loram na prowadzeniu i to będzie jego chyba jedyne zwycięstwo w tych zawodach, no bo to ostatni start Anglika. Do tej pory zgromadził na swoim koncie pięć punktów, raz był drugi i trzykrotnie jeden punkt, a Jason Lyons jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, atakuje tam zaciekle Tomasza Gapińskiego, wygwizdany przez własną publiczność, co na pewno Państwo słyszeli, Jacek Gollob, który postanowił nie kontynuować jazdy w tym wyścigu. To będzie za chwileczkę widać na Państwa ekranach. O, właśnie w tej chwili Jacek Gollob tam ustawiony już, aby opuścić tor, wjechać do parkingu, a kibice w Pile takiego zachowania swojego zawodnika nie akceptują. Trzy punkty zdobywa Mark Loram, dwa Tomasz Gapiński, jeden Jason Lyons, a więc cztery do dwóch dla Polonii Bydgoszcz, która prowadzi pięćdziesiąt do trzydziestu czterech, a przed nami już tylko jeden wyścig.
W kasku żółtym pojedzie w nim Piotr Protasiewicz. Jego partnerem w kasku białym z trzeciego pola startowego będzie Tomasz Gollob. Parę gospodarzy w ostatnim piętnastym biegu tworzyć będą w kasku czerwonym Jarosław Hampel i w niebieskim Sławomir Drabik. To, o czym często mówiło się w przypadku drużyny bydgoskiej, że dwóch, trzech zawodników meczu nie wygrywa, dziś śmiało można powiedzieć odnosi się do drużyny B G Z-u Polonii Piła. Tylko Sławomir Drabik i Jarosław Hampel, którzy punktowali dziś, no powiedzmy, przyzwoicie w meczu z Bractwem Polonią Bydgoszcz. Jeszcze jakieś uwagi co do ustawienia Jarosława Hampela, ale już sędzia pan Wojciech Grodzki zażegnał niebezpieczeństwo od krawężnika. Protasiewicz, Hampel, Gollob i Drabik. Wystartowali bardzo dobrze bydgoszczanie. Protasiewicz i Gollob już na prowadzeniu, ale tam wciska się pomiędzy dwójkę bydgoszczan Sławomir Drabik wychodzi na pierwsze miejsce. Czy bydgoszczanie dadzą za wygraną? Gollob po zewnętrznej teraz musi skontrować motocykl i przyciąć nieco do krawężnika. Tak właśnie uczynił i wyprzedza Sławomira Drabika, a Piotr Protasiewicz na pewno jeszcze nie powiedział ostatniego słowa i także będzie atakował pozycję Drabika. Ten z kolei jeszcze chyba ma apetyt na trzy punkty w tym wyścigu. Teraz Protasiewicz atakuje po zewnętrznej. Drabik teraz musiał nieco zwolnić, bo Tomasz Gollob przejechał mu przed samym nosem i Protasiewicz wykorzystuje tę sytuację, jest na drugiej pozycji, a więc zanosi się na to, że dość mocnym uderzeniem zakończą, zakończą to spotkanie zawodnicy żużlowcy z Bydgoszczy, podopieczni trenera Koselskiego. Na czwartej pozycji daleko z tyłu Jarosław Hampel, on już nie walczy o punkty. Teraz jeszcze Sławomir Drabik próbował przy krawężniku wyprzedzić Piotra Protasiewicza, ale chyba już nic z tego nie będzie. A Tomasz Gollob bardzo pewnie na prowadzeniu zdobywa trzy punkty, dwa dla Piotra Protasiewicza, jeden dla Sławomira Drabika, pięć do jednego.